Dzień dobry lub dobry wieczór, w zależności od tego, kiedy oglądacie ten odcinek. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lesiu z AttitudePolska, a oto kolejny odcinek WWE Shortcut. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Friday Night SmackDown z dnia 22 stycznia 2021 roku. Jesteśmy coraz bliżej do jednej z największych gal pay-per-view w roku, czyli oczywiście Royal Rumble. Kurde, kiedy ten czas minął? Dopiero co było TLC, a już mamy niecałe 2 tygodnie właśnie do tej gali pay-per-view. Coś niesamowitego, oczywiście nie mogę się doczekać tych dwóch największych pojedynków w roku, przynajmniej ja je tak nazywam. Przed rozpoczęciem odcinka oczywiście zachęcam do pozostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robisz. No a teraz przechodzimy na niebieską tygodniówkę, no i któż inny mógł ją rozpocząć jak mistrz Universal Roman Reigns. Zaczął on od tego, że niektórzy przez cały ten tydzień mówili, że być może Adam Pearce ich wykiwał. Jednak nasz Tribal Chief wcale tak nie myśli, on po prostu nie jest w stanie zrozumieć, dlaczego w ogóle Pearce takie coś zrobił. Przecież miał okazję swojego życia, żeby stać się mistrzem Universal na jednej z największych gal pay-per-view w roku, Royal Rumble, a on zrezygnował z tego dlatego, że miał jakąś mniejszą kontuzję. Przecież Roman również ma kontuzję, jego cały czas coś boli, ryzykuje własne życie i życie swojej rodziny po to, żeby pojawiać się tydzień w tydzień na tych piątkowych galach, jednak z tego wszystkiego chyba najbardziej bolą go plecy. Przez to, że musi nosić na nich całą federację WWE. No i tego już Pearce nie mógł wytrzymać, wyszedł, powiedział, że Roman w tym momencie musi skończyć. Jednak Roman powiedział wtedy, że przesadą było to, co Pearce zrobił z Kevinem Owensem tydzień temu. No i ogólnie twierdzi, że Adam Pearce jest dziwką właśnie Kevina Owensa. Następnie nasz mistrz Universal dodał, że mimo wielu kontuzji on nigdy się nie zatrzymał, no i jak teraz patrzy na Adama Pearce'a, to wcale się nie dziwi, dlaczego w ogóle nie doszedł do WWE. No i trzeba przyznać, to było rough, to było naprawdę rough, aż Paul Heyman zaczął się śmiać, jednak Pearce nie był tego w stanie wytrzymać, powiedział: Paul, Roman może mnie ośmieszać, ponieważ jest mistrzem WWE, jest head of the table, jednak nie pozwolę na to, żebyś ty się ze mnie śmiał. Wtedy Romek podał mikrofon Heymanowi, jego menadżer powiedział coś, czego raczej mistrz się nie spodziewał, ponieważ mimo tego, że zaczął od tego, co zwykle mówi mistrz, no i jego menadżer, czyli no chyba Pearce nie szanuje Romana, czyli nie szanuje mnie, czyli nie szanuje jego rodziny. A wiesz, kto jest jego rodziną? Jego rodziną są Samoańczycy. Wiesz, jaką oni mają historię, wiesz, jaką oni mają tradycję? Chyba ich nie szanujesz, jednak ja jestem z Nowego Jorku i tam umowy słowne liczą się tak bardzo jak umowy na papierze. I ja, Paul Heyman, wyzywam ciebie, Adama Pearce'a, w main evencie na pojedynek one on one. Ja miałem takie Paul Heyman kontra Adam Pearce. No tego raczej często nie widzimy i myślę, że drugi raz byśmy takiego czegoś nie zobaczyli.
Więc przynajmniej to mnie przytrzymało przy telewizji. Znaczy, no akurat wiadomo, to jest SmackDown, to nie jest Monday Night Raw. Akurat oglądanie niebieskiej tygodniówki sprawia mi niezmierną przyjemność. No ale tak ten segment się zakończył i potem na arenie pojawił się Sami Zayn, jednak nie po to, żeby wydać jakieś promo, nie po to, żeby stoczyć pojedynek. Nie, on wziął swoją ekipę filmową, wziął kajdanki i przypiął się na rampie do barykady, ponieważ on zamierza strajkować przeciwko całej tej konspiracji, wszystkim tym spiskom, które są przeciwko niemu. No a przy okazji powiedział, że dołącza do Royal Rumble meczu i gdzie wtedy pojawił się Adam Pearce? Adam Pearce wtedy powinien mu powiedzieć, że no wiesz, Sami, nie możesz tak po prostu powiedzieć, że dołączasz do Royal Rumble meczu, musisz najpierw na to zasłużyć, na przykład walcząc z AJ Stylesem. No niestety Ricochet albo Drugulak nie mieli takiego przywileju, żeby tak po prostu zapowiedzieć swój udział w Royal Rumble meczu. No dobra, to jest WWE, czasami takie rzeczy, po prostu trzeba na to przymknąć oko. No i przechodzimy do pierwszej walki na Friday Night SmackDown, czyli pojedynek mistrzyń tag team kobiet. I ja mam takie dziwne przeczucie, znaczy to nie jest przeczucie, tylko po prostu taką rozkminę. Dlaczego na Raw, gdzie właśnie te dwie zawodniczki są tak jakby nominalnie, dlaczego one w ogóle nie mają ze sobą żadnych segmentów, nie walczą ze sobą, tylko w ogóle mają dwa oddzielne story i w ogóle nic nie jest z nimi powiązane? A natomiast podczas SmackDown praktycznie cały czas walczą ze sobą i udają, że są największymi psiapsiłami. Dlaczego nie możemy robić tego samego na Raw? Wtedy na pewno historia ich przyszłego rozłamu, no bo nie oszukujmy się, to prędzej czy później nadejdzie, no byłaby o wiele lepsza i o wiele bardziej byśmy wyczekiwali ich przyszłego pojedynku na WrestleMania 36, a tak zmierzyły się dzisiaj z The Riot Squad. No i pojedynek nie najgorszy, podczas całego pojedynku oglądały to wszystko Tamina oraz Natalia, oczywiście z zaplecza. Ogólnie Riotki mogły wygrać, ponieważ w pewnym momencie właśnie Ruby Riott wykonała surprise roll-up, ale w tym momencie sędziemu przeszkodziła Billie Kay, która zwróciła jego uwagę. No a potem na końcu dostaliśmy bardzo ładne combo, kiedy to Asuka na początku wykonała taki Codebreaker, a następnie Charlotte poprawiła go Natural Selection. Znaczy tak w 100% dokładnie nie wiem, jak się nazywa ta akcja, jednak ja ją będę nazywać Codebreaker. Y2J, na zawsze jesteś w naszych sercach. Znaczy, no nie umarłaś, jesteś sobie w AEW, jednak ja cotygodniowych omówień AEW nie robię, ale cały czas cię szanuję. Po całej tej walce dostaliśmy segment na zapleczu, gdzie no ogólnie Riotki były dosyć zdenerwowane na to, co Billie Kay zrobiła podczas ich pojedynku, ponieważ gdyby one wygrały, to mogłyby zawalczyć w niedługiej przyszłości właśnie o te tytuły tag team kobiet, jednak ta powiedziała im, żeby się nie denerwowały, że właśnie przed chwilą gadała z Sonyą Deville i zapewniła im udział w Royal Rumble meczu, a w dodatku to ona może z nimi trenować, może być Bianką Belair, może być Carmellą i naprawdę poradzą sobie na Royal Rumble i wygrają ten pojedynek. Jednak wtedy Ruby Riott powiedziała, że ogólnie Riot Squad było o wiele lepsze, kiedy tylko dwie zawodniczki w nim były.
Sarah Logan myślę, że może czuć się urażona, no ale kto by na to patrzył. Przechodzimy dalej, promo Daniela Bryana. Ogólnie zaczął on od tego, że jest dumny z całej swojej kariery, z wszystkiego, co osiągnął, jednak jednej rzeczy, której nie osiągnął, to oczywiście wygranie Royal Rumble meczu i zanim mógł dodać cokolwiek więcej, na arenę wszedł Cesaro. I szczerze mówiąc myślę, że chyba dał najlepsze promo w swojej karierze. Znaczy no wiadomo, zbyt często nie bierze mikrofonu do swoich dłoni, jednak naprawdę w tym momencie charyzma aż od niego kipiała. Zaczął od tego, że myślał, że skoro pokonał Bryana tydzień temu, to jednak nabierze on trochę pokory. Potem kontynuował, że fajnie, że Bryan ogólnie wytłumaczy wszystkim, o co chodzi w Royal Rumble meczu, mimo tego, że wszyscy wiedzą. Jednak on zrobiłby to zdecydowanie lepiej, bo jak dobrze wiemy, umie on mówić w 5 językach i dla tych, co nie zrozumieli, to jest nawiązanie do proma sprzed, o Boże, 8? 9 lat? No to było bardzo dawno temu, kiedy jeszcze Cesaro miał tytuł United States. Tam jeszcze dodał krótką wymianę słów z Samim Zaynem, który tak cały czas był przypięty do tej barykady. No a dalej wszedł do ringu i powiedział, że być może Daniel Bryan marzy o tym, żeby wygrać Royal Rumble match, jednak to on wyrzuci 29 innych zawodników, no bo wiadomo, wygrał on pierwszy Andre the Giant Memorial Battle Royale, to ma on doświadczenie i to on pójdzie na main event WrestleMania, wygrywając Royal Rumble. Wtedy Bryan się wkurzył, powiedział, że w tym momencie może walczyć, ponieważ on jest gotowy zawsze do walki. Jednak wtedy Cesaro powiedział, no nie, no jesteś w garniturze, no nie będziemy w tym momencie tak walczyć, jednak ja w tym momencie wystawiam Open Challenge i ktokolwiek chce w locker roomie może się ze mną zmierzyć. I co ciekawe, wyszedł Dolph Ziggler, który zaczął gadać o tym, jaki to on nie jest niesamowity, że był drugi pod względem ilości występów w Royal Rumble meczach i naprawdę ma on doświadczenie w tych pojedynkach i to on wygra w tym roku właśnie Royal Rumble. No i widzimy kolejna osoba, która na 100% pojawi się w tym pojedynku 30-osobowym, no bardzo ciekawa sprawa. No i ogólnie bardzo ciekawe zdanie, ponieważ powiedział, że nikt w całym locker roomie SmackDown i na Monday Night Raw, no może poza Robertem Roode'em, nie jest w stanie mu dorównać poza Cesaro i naprawdę takie zdania bardzo rzadko słyszymy, szczególnie w kontekście Cesaro. No i tak, następnym pojedynkiem był właśnie mistrz Tag Team SmackDown Dolph Ziggler kontra Cesaro i naprawdę był to bardzo fajny techniczny pojedynek. Trochę szkoda, że Zigzag został zeszmacony, ponieważ przez ostatnie lata no Dolph Ziggler zaczął go używać zdecydowanie częściej, no i już raczej nie można uznać to jako finisher, bardziej jako signature move, ponieważ wykonał, a Cesaro odkopał sobie jak gdyby nigdy nic. Ogólnie walkę komentował Daniel Bryan, oglądało to się bardzo przyjemnie, no i na końcu piękna kontra, kiedy właśnie Dolph Ziggler chciał wykonać Fameasser, jednak przechwycił go Cesaro, niby się wydawało, że ma zrobić powerbomb, jednak on to wszystko przechwycił w Neutralizer, raz, dwa, trzy i drugi tydzień z rzędu Cesaro wygrywa i wygląda on znakomicie i muszę teraz przyznać, że jest on jednym z faworytów do wygrania Royal Rumble meczu i w tym momencie mówię to w 100% Poważnie. Dalej kolejny pojedynek, tym razem taki, który został zapowiedziany już tydzień temu, czyli mistrzyni kobiet SmackDown Sasha Banks kontra przydupas Carmelli Reginald. Ja oczywiście Reginalda bardzo lubię, jednak myślałem, że będzie to taki szybki squash match, że nie będzie trwał dłużej niż 30 sekund, po prostu Sasha Banks wykona Bank Statement, no i tak się ta walka skończy. Jednak nawet oglądało się ją ciekawie, wiadomo oczywiście było od samego początku, kto zwycięży, jednak Reginald trochę polatał, nawet na początku dał różę Saszy, no i trochę jego postać się jakby rozwija, jednak wiadomo, że dopóki nie odczepi się od Carmelli, to raczej nic ciekawego z nim nie będzie robione. Najśmieszniejsze w tym pojedynku było chyba to, kiedy raz Sasha Banks rzuciła go na schody, a ten zrobił właśnie salto nad tymi schodami i prawie wleciał w Carmellę, jednak na szczęście to nie miało miejsca. No na końcu, kiedy właśnie Sasha Banks wykonała Bank Statement, to wcześniej zbotchowała trochę Hurricanranę, no ale wiadomo, to nie był jakiś ważny pojedynek, oczywiście Sasha Banks wygrywa, no i pokazuje Carmelli, że najprawdopodobniej na Royal Rumble nie będzie jej wcale tak łatwo, żeby ten tytuł zdobyć. W sumie jeszcze nie mieliśmy zapowiedziane, że w ogóle taki pojedynek się odbędzie, jednak zakładam, że w przyszłym tygodniu będziemy mieli to potwierdzone. Następnie króciutki segmencik na zapleczu, gdzie Roman Reigns rozmawiał z swoim adwokatem Paulem Heymanem, chociaż nie, to chyba nie jest adwokat teraz, no ogólnie z menadżerem, no i powiedział mu, że tak naprawdę podał mu mikrofon tylko po to, żeby werbalnie zniszczył Pearce'a, jednak skoro chciał go wyzwać na pojedynek one on one, no to on nie ma z tym żadnego problemu, tylko Heyman musi pamiętać, że jest to jego interes i on nie będzie się w niego mieszał. Oczywiście Heyman raczej się tego nie spodziewał i myślał, że Tribal Chief chociaż trochę mu pomoże, no i po jego twarzy, no widać było strach. Następnie kolejny pojedynek, tym razem o tytuł interkontynentalny, mierzyli się oczywiście mistrz Big E z Apollo Crewsem, no i jest to ich druga walka i myślę, że nie ostatnia, ponieważ zakończenie było, no leciutko kontrowersyjne, no ale przejdźmy na początku do samej walki, która tempo miało znakomite i aż byłem zdziwiony, ponieważ prawie nie było żadnych rest holdów, no zawodnicy pokazywali 100% swoich możliwości i byłem aż zdziwiony, że być może będzie to jedna z lepszych walk na SmackDown w tym roku kalendarzowym, jednak potem zdałem sobie sprawę, o co w tym pojedynku w ogóle chodziło, ponieważ przeszła kamera na Samiego Zayna, który wyjął kluczyki do kajdanek, rozpiął się, no i kiedy Apollo Crews miał już dosyć sporą przewagę, wykonał on Helluva Kick, następnie Helluva Kick na Bigim, no i nie zdziwię się, jeśli w najbliższej przyszłości dostaniemy Triple Threat właśnie z trzema tymi gwiazdami. I ogólnie potem był taki krótki obrazek z tym, jacy zawodnicy będą w Royal Rumble meczu, już tacy potwierdzeni na 100% i Big E będzie w tym Royal Rumble meczu, więc ma cały czas szansę, żeby właśnie z Romanem Reignsem na WrestleMania się zmierzył. No i ogólnie z tych zawodników, którzy nie byli wcześniej zapowiedziani, to tam jeszcze Jeff Hardy, ponieważ nie pamiętam, żeby w ogóle coś takiego mówił na Monday Night Raw, o Boże Święty, ale to ostatnio szybko powiedziałem. Dalej dwa szybkie segmenty na zapleczu, znaczy no jeden segment wcale nie był na zapleczu, tylko był poza areną, ponieważ jak się okazało, Kevin Owens nie mógł dzisiaj wejść do areny przez to, że Roman Reigns pociągnął jakieś sznurki, no i ogólnie zakazali mu wejścia. Jednak ten dał nam promo jakby ze swojego samochodu, powiedział on o swojej rodzinie, że wszystkie jego pokolenia Cały czas mu kibicują, mimo tego, że niektórzy są już jakby po drugiej stronie i że na Royal Rumble to on będzie ostatnim mężczyzną, który będzie stał oczywiście z mistrzostwem Universal. No a dalej rozmowa Street Profits z Sonyą Deville. Przynieśli oni dla niej duży koszyk z owocami i słodyczami, ponieważ chcieli dostać pojedynek rewanżowy o tytuły SmackDown Tag Team, oczywiście z Robertem Roodem i Dolphem Zigglerem. Ta jednak powiedziała, że kontuzja Monteza Forda nie jest jeszcze w 100% wyleczona, że Montez musi na razie skupić się na wyleczeniu swojej kontuzji, żeby na początku zrobili jakieś segmenty komediowe, a w tym czasie dadzą innym szansę, innym tag teamom, żeby zdobyć te tytuły. Ja mam w tym momencie pytanie dla Sonyi Deville. Komu? Jakim tag teamom? Na SmackDown nie ma żadnych tag teamów, są Street Profits, jest Dolph Ziggler i Robert Roode. No można jeszcze tak z przymrużeniem oka powiedzieć Chad Gable i Otis, jednak to nie są takimi jakby z prawdziwego zdarzenia tag teamami, więc na SmackDown nie ma innych tag teamów, jest Riot Squad, ale Riot Squad nie będzie walczyć o tytuły SmackDown Tag Team, więc musicie wymyślić coś tak na szybko, taki zlepek przypadkowych wrestlerów, to jest to, co kochamy najbardziej. No i co było następnie? Dalej tor przeszkód, czyli to, co zostaliśmy zapowiedziane już tydzień temu, czyli Bianca Belair kontra Bayley w torze przeszkód. Oczywiście pierwsza była zawodniczka heelowa, która na początku miała taką łatwiejszą wersję toru przeszkód, że na początku tam dziewczyny przerzucały oponę, potem tam trzeba było przeskakiwać przez pewne przeszkody, dalej były takie drewniane ściany, przez które również trzeba było przeskoczyć, dalej trzeba było przenieść jednego z wrestlerów. No, Bayley miała łatwiejszą wersję, ponieważ musiała jakby przenieść Chada Gable'a, kiedy robiła to Bianca Belair, to musiała przenieść Otisa, no a na końcu był kosz, do którego właśnie zawodniczki miały trafić. Oczywiście na początku zaczęła Bayley, miała łatwiejszą wersję, potem był czas na Biankę, która miała trudniejszą wersję, no i na koniec, mimo tego, że miała Bianca trudniej, to okazała się szybsza, ponieważ wiadomo, ona jest the EST of the WWE, jednak Bayley to się nie spodobało, zaatakowała Biankę, no i myślę, że w najbliższej przyszłości dostaniemy zakończenie ich rywalizacji, która trwa chyba można powiedzieć od Survivor Series. No a dalej całkiem śmieszny segment, patrząc na to, co będzie się działo dalej, ponieważ Rey Mysterio rozmawiał ze swoim synem Dominikiem, no i pytał się: spokojnie, dasz sobie radę? Spokojnie, dam sobie radę, ale może zrobimy to po mojemu, żebyś miał większe szanse. Nie, tato, nie przychodź, ja sobie dam radę, to jest tylko King Corbin, on jest słaby, ja mu sobie poradzę, dam radę, ogólnie wszystko będzie spoko, nie musisz przychodzić, w 100% dam sobie radę. To powiedział chyba z milion razy, że da sobie radę. No i dostaliśmy pojedynek King Corbin kontra Dominic Mysterio. Walka trwa może 2 minuty, oczywiście po End of Days King Corbin wygrywa. No, <laughs> więc no Dominik nie walczył od... Kiedy ostatni raz Dominik walczył? SummerSlam? Znaczy tam może walczył, pamiętam, że była jakaś walka Humberto Carrillo i Dominik, tam był taki beznadziejny Raw kiedyś było, znaczy <laughs> beznadziejny Raw teraz dosyć często możemy to mówić, ale tam właśnie był tam w pojedynku o tytuły tag team, w sensie o bycie pretendentem.
Kiedy ostatni raz Dominik walczył? Nie jestem sobie w stanie przypomnieć, naprawdę. Jak ktoś wie, no to może napisać w komentarzach. No a teraz przechodzimy do main eventu, czyli Adam Pearce kontra Paul Heyman. Jednak czy faktycznie dostaniemy tą walkę? No chyba raczej nie, ponieważ gdy Paul Heyman wchodził po schodach, no cóż się okazało, że on również ma kontuzję nogi. Zrobił dokładnie to samo, co Adam Pearce zrobił im tydzień temu. Jednak wziął mikrofon i na szczęście ma dla siebie zastępstwo. Oczywiście nie mógł być to nikt inny jak Roman Reigns. Znaczy no mógł to być też Jey Uso, no ale Jeya Uso dzisiaj nie było na SmackDown z niewiadomych przyczyn. No i wszedł Mistrz Universal, kompletnie zmiażdżył Adama Pearce'a. Już się wydawało, że zrobi z nim to samo, co zrobił z Kevinem Owensem 2 tygodnie temu, czy 3? No to, że zrzuci go z rampy. Jednak wtedy mistrza Universal zaatakował człowiek w czarnym ubraniu z ciemnym kapturem. Myślę sobie, Retribution, Retribution, atakuje Romana Reignsa. No oczywiście to nie było Retribution, to był Kevin Owens, który, no, Roman Reigns chyba od swojego powrotu na SummerSlam jeszcze nigdy nie został tak zmiażdżony. Po prostu tyle, ile razy Kevin Owens wykonał stunner, to jest po prostu bardzo duża liczba. Jeszcze powerbomb na stół komentatorski, no i liczne ataki. No Roman Reigns wyglądał na totalnie zmiażdżonego, no i boję się, co to będzie oznaczać na przyszły tydzień, ponieważ no z Romanem Reignsem takich rzeczy się nie robi. On jest Tribal Chiefem, on jest Head of the Table, no i boję się, jakie będą konsekwencje tego, co Kevin Owens zrobił w tym tygodniu. Tak się SmackDown zakończyło, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to pozostawcie łapkę w górę, mówi do was Lesiu z Attitude Polska i słyszymy się już wkrótce. Cześć!